Pracuję w ośrodku Brama Grodzka Teatr N N, a dodatkowo od kilkunastu lat jestem członkiem Orkiestry Świętego Mikołaja i mój udział w Mindware'ze i samo zainteresowanie tym tematem, pomysły, które w tym projekcie ulokowałem, są związane właśnie z moją pracą w ośrodku i z moją działalnością w Orkiestrze Świętego Mikołaja. Występuję w tym projekcie w podwójnej roli i organizatora, jednego z trzech merytorycznych głównych, i tak zwanego artysty. Mój projekt artystyczny nazywa się Gra Wartości. Tak naprawdę jest to, to są to zajęcia warsztatowe dla różnych grup polegające na wyborze wartości z pewnej puli i to jest oparte po prostu na grze w karty, na grze w pokera, z tym, że karty nie mają przypisanej wagi. Każdy uczestnik musi sobie sam odpowiedzieć na pytanie, jaką wagę przykłada do każdego symbolu i na tej podstawie powstają tak zwane aksjo, aksjowerki, <laughs> czyli dzieła aksjologiczne, które gdzieś tam w naszej głowie, w mózgu się tworzą, a wiemy o nich na podstawie aksjogramów, tak to nazywam, czyli wypowiedzi ludzi na temat ten, dlaczego dane wartości wybrali.
This is really crazy.
And it's so sad.
Um,
Really, this is sad.
ja w dalszym ciągu konsekwentnie obstawiam to zdjęcie.
Ja przedstawię swoją hierarchię wartości. To jest dla mnie absolutny punkt odniesienia w ogóle do, do wszystkich tych zdjęć. Klamra, w której wszystko się mieści. To jest bliżej tego.
I mamy coś nowego. Tutaj się miesza właśnie historia z nową technologią.
So actually this idea can apply to every place.
On the, on the other hand, it's... Yeah, on the other hand, I...
It's a universal idea, art.
This is kind of U S B port uh, mounted inside the, the, the wall of this building, and you can upload from the building information about it.
Oh, I know this case. I know this case. This is just um, aesthetic.
Nie wiem, wydaje mi się, że ja osobiście...
Ah, ah, it wasn't understand. Nobody understands that.